W miniony weekend na boiska wybiegli piłkarze rywalizujący w klasie A i lidze okręgowej. W najbliższych dniach do rywalizacji miały przystąpić również zespoły z klasy B oraz czwartej ligi. Miały, bo niestety w związku z sytuacją epidemiologiczną w naszym kraju zmagania w niższych ligach zostały zawieszone.
Ale w poniedziałek wyszedł komunikat, że przez najbliższe dwa tygodnie rozgrywki na poziomie amatorskim nie będą prowadzone i są zawieszone.
Mecze, które miały zostać rozegrane w tym terminie, zostały przełożone.
Wiemy, że te dwie kolejki są przełożone na terminy kwietniowe. Terminy są już wyznaczone, kluby mogą się przygotowywać. Natomiast wiemy, że wczoraj minister Niedzielski wskazał, że od dwudziestego marca do dziewiątego kwietnia wszystkie obiekty sportowe mają być zamknięte. Co za tym idzie, nie wiemy, czy te kolejki na czternastego kwietnia będą rozgrywane.
Natomiast zgodnie z rozporządzeniem ministra zdrowia odbywać mogą się zmagania młodzieżowe, jednak kluby muszą wystąpić do Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej o stosowne pozwolenie. Na razie rozgrywki zostały zawieszone do dziewiątego kwietnia, ale włodarze polskiej piłki mają już przygotowany plan, jak działać w przypadku przedłużenia tych obostrzeń lub całkowitego odwołania rywalizacji piłkarskiej w niższych ligach.
No tak, rzeczywiście, biorąc pod uwagę doświadczenie poprzedniego roku i pierwszego półrocza dwa tysiące dwudziestego roku, dzisiaj jesteśmy już mądrzejsi o to doświadczenie. Przygotowaliśmy rozwiązania regulaminowe, które gdyby nie pozwoliło rozegrać i dokończyć tego sezonu, no to regulamin mówi, które zespoły awansują, które zespoły spadną, ile tych zespołów spadnie, także jesteśmy już na to przygotowani.
Mazowiecki Okręgowy Związek Piłki Nożnej prowadzi w naszym rejonie rozgrywki piłkarskie od czwartej ligi w dół.